Siema, siema, dzisiaj chciałem was zaprosić na pierwszy part filmik z Margonem. Na dzisiejszym odcinku będziemy expić na RM. Myślę, że będziemy tam dawać radę. No, luźno na pewno, z takim ekwipunkiem. Myślę, że dobijemy dziś jakiś 82 level. No to co, bez zbędnego gadania. No chodźmy. Obawiam się tylko, że mogą być, expo może być zajęte i ktoś może obstawiać jakimś wyższym levelem. Ale to jeszcze też sam wpadnę z tym moim magurem. No. Więc tu ja wam pokazuję drogę, jak tam dojść. <laughs> I tak, to jest jakby to jest pierwszy part, więc także pierwszy filmik w moim wykonaniu, więc no nie spodziewajcie się czegoś, no Bóg wie czego. Jestem no młodym youtuberem, jeszcze praktycznie niczego nie wiem o nagrywaniu. No ale, o Jezu, bang. Dobra, wszystko działa, nie przejmujcie się. Wszystko działa, nikt się nie stresujcie. Rudziak wszystko naprawi. Tak, no więc już prawie jesteśmy na miejscu. Na początku ogarniemy ten RM z Czarnego Słońca północ, a potem przejdziemy na południe. I co tam dzisiaj? Dzisiaj rano, znaczy no o 13 dzisiaj sobie znalazłem obła i ubiłem go solo, bo nikogo w klanie nie było, ani już mi się nie chciało nikogo sobie zapraszać, czy ktoś by mi tam bym oszukał czy coś i no i byłoby bicie tak naprawdę no do tyłu. A jak tak sobie uwaliłem go solo i spadła unikatowa czapka. No spoko, niczego tam więcej się to nie spodziewałem. Czy może jakiś heroik by spadł, to byłoby nawet spoko. No jak widzicie, RF jest niestety wybity. Jeszcze zobaczę dolny. Jak też go nie będzie, to najwyżej zrobię cięcie i pojawi się znowu jak... No i będę znowu jak ten. Wszystko się tam porespi. I zdedam tego tam gościa, który tutaj nam wybija. Teraz założyłem, że mam straszne lagi przez to nagrywanie. O, to są jakieś grupki pojedyncze. Coś się właśnie respi. Nie wiem, poczekajmy jeszcze chwilę. O. No straszne lagi, nigdy takich nie miałem.
Okej, to ja może zrobię małe cięcie. Okej, już jestem. Widzicie, jest to jakiś 73 łowca, grasuje. To, że nam tutaj już nie wybijał expa, to sobie go tutaj zdedamy. Aha, no cóż. No nie będzie nam expa wybijał, jeszcze filmik kręcę. To też jeszcze może bym tam go odpuścił. Co tam na miśki, czy na co innego. Ale jak tak, no to... O, sam padł. No, czy nie muszę nikogo dodać. To easy. No i myślę, że dzisiaj już dobiję ten 82. Może jeszcze poza odcinkiem dobiję 83. Żeby już zakładać sobie tam itemki z opka. I ogólnie tam nową zbroję, bo jak widzicie, to jest długo stałem na gnolu Kozuku. I po prostu to był głupi Żyd, <laughs> można by tak powiedzieć. I miałem około 1000 bić i legi nie dał, nic nie dał. Dosłownie chyba z 5 her dał. No to tam może na 5, ale w grupie, no właśnie, to tam zarobiłem dosłownie tam 50 M na nim, a na 1000 bić to jednak trochę słabo. Więc postanowiłem się przenieść na Toloka, bo mam na go planę i tam chcę trochę zarobić pieniędzy na nich, bo jak widzę po prostu ile leci z nich tych legend i tego wszystkiego, to po prostu no mega. A poza tym co, no teraz jak już jestem, już tam odbijaliśmy ostatnio tego Toloka, no to jest to mega, to jest właśnie fajne jeszcze jakby ten, fajna jest atmosfera, jak się tam odbija w ogóle cały czas. Tego tam w grupie, tam, no ogólnie spoko. Bardzo, bardzo podoba mi się ten klan, w którym jestem. Nie podam jego nazwy, no bo kto mnie zna ze świata Iruna, to pewnie wie, co to za świat, co to za klan. A jak nie, no to tam może tam kiedyś powiem, jak założyciel pozwoli. No i chcę tam robić jakieś sztuczne reklamy, czy czegoś tam. Się ten exp strasznie tutaj no leci nam w miarę dobrze, tylko że ostatnio jak był ten exp razy 3 ta rekompensata, to wtedy leciało 1,5% za grupkę. No i wtedy to można było expić, a teraz to tak wpada po 0,5%. No ale można dobić jakoś.
Dobrze, mam taki jeszcze w miarę ogarnięte EQ. Czyli dlatego dajemy radę tutaj. Jak kupiłem właśnie tutaj torba ze samorodki, 37 przedmiotów. To już tam trochę tych śmieci mi się pomieści. A wtedy to po prostu nie miałem miejsca i trochę było mi szkoda tak, że kasa była wywalana, można powiedzieć, że w błoto, bo tam taka zbrojka 30k, to i 30k i tak ostatnio jak byłem u Roana z pełnymi torbami, to chyba mi wpadło 400k z nich. Co jest no, dosyć sporą kwotą. Tutaj 400, więc myślę, że zanim dobiję ten 85, to tam z 1M zarobię na tym wszystkim. Zawsze coś. Teraz jeszcze ogólnie myślę, że od 82 się wybiorę na impy. Ale to się jeszcze zobaczy, bo mam już na TP. No, to tam w tym odcinku tam. Już. I nie wiem, chyba w tym odcinku nie dobiję tego levela. Może. No nie, raczej nie dobiję go, no. Może zrobię jakiś speed exp. Teraz po prostu przeczyszczę tą grotę do końca. I potem zrobię taki speed exp. O, to byłoby. No, tak właśnie zrobimy. O, trzy lata spadły. Lubię tak. No. No, to tak zrobię. Doczyszczę tutaj tą grupkę, tą grotę do końca i zrobię cięcie, aż tu mi się tutaj wszystko wyrespi i wtedy zrobię jakąś tam muzyczkę tutaj podłożę i tam sobie obejrzycie to do końca. Zostały już tylko tam trzy grupki, dwie. Tak, dwie grupy. Tutaj jeszcze do końca. 97 i 2. No już prawie dobiliśmy tam 20. 470k. O, może jeszcze jakiś PvP zrobimy? Czy może nie? Nie, jednak nie. No dobra, to ja robię cięcie. No. Dobra, chyba jednak nie będzie tego. Teraz nie będę pokazywał tego przyspieszonego expa, ponieważ kręci tutaj jakiś 233 palek i on sobie tutaj chyba, jak widać, chyba nie widzi gości, więc szybko lecę, dobiję sobie tego moba i no, i kończę. O, właśnie to się ten 230, no właśnie ten 230 palek on jakoś tak wykopać. No dobra, no to tam w dzisiejszym odcinku to tyle. Pokazałem wam pokrótce, jak wygląda RM. No, to trzymajcie się. Hej.